Posłuchajmy słów Ewangelii. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza: Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około, około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Witam wszystkich, zwłaszcza parafian z Kietrza i tych, którzy zechcą skorzystać z tej adwentowej propozycji. Rozpoczynamy nasze rekolekcje, odnowę duchową, która ma nas przygotować do dobrego, owocnego przeżycia świąt Bożego Narodzenia. W kolejnych dniach będziemy rozważali Słowo Boże, które Kościół daje nam do przyjęcia, do słuchania w tym ważnym czasie Adwentu. Rozpoczynamy od drugiej niedzieli, od tej Ewangelii, którą przed chwilą wysłuchaliśmy. To początek Ewangelii według świętego Marka. Pierwsze zdanie tej Ewangelii. Wsłuchując się w słowa ewangelisty, uświadamiamy sobie, że jesteśmy na początku nowego roku liturgicznego. W zeszłą niedzielę rozpoczęliśmy Adwent. To znaczy, możemy zacząć od początku. W relacji z Bogiem to bardzo ważne. Ciągle możemy zaczynać od początku. Ciągle może być coś nowego. Niezależnie od tego, ile mamy lat, ile razy już próbowaliśmy się zmienić, nawrócić, zawsze można zacząć od początku, na nowo.
Bóg ciągle daje nam okazję do spotkania się z Nim. Ciągle zaprasza nas do tego, abyśmy się do Niego zwrócili. Nie jest jeszcze za późno. To właśnie, że możemy zacząć od początku, oznacza, że wciąż mamy czas, że nie jest za późno. Adwentowy, od adwentowe przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia, które rozpoczęliśmy w zeszłą niedzielę, rozpoczęło się od wezwania do czuwania. To właśnie to zaproszenie, uważajcie, czuwajcie, z wielką mocą wybrzmiało na progu Adwentu. Warto pamiętać, że nasze adwentowe oczekiwanie nie oznacza biernego liczenia czasu, który przemija. Nie chodzi też o jakieś takie niecierpliwe spoglądanie na zegarek i pytanie, kiedy wreszcie nastąpi to, na co czekamy. Nasze życie ma być czuwaniem, ale to czuwanie nie ma nic wspólnego z niecierpliwym oczekiwaniem na coś albo na jakąś wizytę w poczekalni. W poczekalni męczy nas upływający czas. Jesteśmy niecierpliwi i myślimy tylko, żeby jak najszybciej załatwić sprawę. Nasze adwentowe czuwanie zwraca nam uwagę na chwilę obecną, na to, co tu i teraz, na to, co dzisiaj. Każde nasze dzisiaj jest ważne. Każda chwila naszego czasu ma znaczenie i warto dobrze ją przeżyć. I może właśnie po to jest Adwent, który trwa, abyśmy docenili nasze dzisiaj. Każdego dnia, nie tylko w grudniu może być Adwent, dzieje się tak, kiedy przestajemy żyć bezmyślnie, chaotycznie i zaczynamy być uważni na spotkania z Jezusem, które w każdym dzisiaj się dokonują. Czuwanie nie tyle odnosi nas do jakiejś przyszłości, do paruzji, do przyjścia Chrystusa w chwale, niekoniecznie tylko odnosi nas do przyszłości, czyli do Bożego Narodzenia, które będziemy świętować już niebawem. Czuwanie jest prawdziwe, kiedy zatrzymuje nas na tym, co teraz. I właśnie kiedy dzisiaj słyszymy słowo Ewangelii o początku, to znaczy, że jeszcze raz zostajemy wezwani do tego, aby żyć tu i teraz. Że nie ma sensu czekać na jakieś inne czasy, na lepsze czasy, bo realne i konkretne rzeczy dzieją się właśnie teraz.
Nie ma sensu uciekać od teraźniejszości, zresztą się nie da. Łudzić się, że kiedyś, kiedy miną trudne okoliczności naszego życia, na przykład kiedy skończy się pandemia, albo kiedy poprawią się jakieś nasze osobiste sytuacje życiowe czy rodzinne, wtedy dopiero uda nam się żyć lepiej. To jest iluzja. O tym wszystkim właśnie mówi nam słowo początek. Przesłanie początku łączy się ze słowem Ewangelia. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa. Ewangelia to dobra nowina. Zawsze dobra, ale co istotne, zawsze nowa. Tak samo nowa i aktualna jak wtedy na początku, kiedy się działa i kiedy została spisana. Ewangelia zawsze dobra i zawsze nowa. Czytamy Ewangelię i tylko jej możemy być pewni. Jej słowa, Słowo Boże, nie traci na znaczeniu i na prawdziwości. Może właśnie w naszych czasach, kiedy mamy do czynienia z wielką ilością różnych słów, i mądrych, i niemądrych, i prawdziwych, i fałszywych, i budzących nadzieję i pokój, ale także rodzących w naszych sercach niepokój i strach. Właśnie w tym czasie wielu słów bardzo potrzebna jest nam Ewangelia, dobra nowina, dobre słowo, które Bóg nam mówi. Dlatego w naszych rekolekcjach, w tych dniach adwentowych, będziemy starali się słuchać Słowa Bożego, wsłuchiwać się w to Słowo. Nawet nie trzeba specjalnie się znać na Piśmie Świętym, żeby słuchać Słowa Bożego. Nie chodzi o to, żeby wszystko zrozumieć. Być może ktoś nam będzie w tym mógł pomóc. To wtedy dobrze, skorzystajmy z tej pomocy sami. Możemy sięgnąć po jakąś pomoc, komentarz, jakąś, jakieś wyjaśnienie. Ale nawet wtedy, kiedy nie wszystko rozumiem, kiedy nie wszystko jestem w stanie sobie wytłumaczyć, to i tak mogę słuchać Słowa Bożego. Także wtedy to Słowo przyjmowane z wiarą i pokorą zaczyna działać w moim życiu. Słuchać Słowa Bożego, słuchać Ewangelii, rozpocząć na nowo. Może kiedyś czytaliśmy, może kiedyś słyszeliśmy o tym, że warto Ewangelię otwierać, czytać każdego dnia jakiś jej fragment. I teraz znowu jest okazja w tym Adwencie, żeby wrócić do tej praktyki. Zaczynać od krótkiej modlitwy do Ducha Świętego, aby On pomógł nam usłyszeć, odczytać i przyjąć Słowo Boże. I przez parę chwil, może kilka minut, Słuchać Ewangelii, słuchać Słowa Bożego, bo tylko to Słowo jest prawdziwe. Każde ludzkie słowa po jakimś czasie tracą na znaczeniu. Kogo interesują najświeższe informacje sprzed kilku dni. A Ewangelia, mimo że, mimo że ma dwa tysiące lat, wciąż jest aktualna i wciąż nas zaskakuje czymś nowym. I przede wszystkim spotykamy w Ewangelii samego Jezusa. Zanim Ewangelia stała się słowem zapisanym, to sam Jezus jest i objawił się jako Ewangelia. To, co słyszymy, wskazuje nam przede wszystkim na Niego. I nie chodzi o to, żeby się czegoś dowiedzieć o Jezusie, odświeżyć informacje na Jego temat, ale w naszym słuchaniu Słowa Bożego, rozważaniu Ewangelii, chodzi o to, aby przyjąć Jezusa, spotkać się osobiście z Jezusem. To On jest tym, który głosi nam Ewangelię. To On jest Ewangelią. Każde słowo Pisma Świętego, także Stary Testament, mówi nam ostatecznie o Jezusie. Pomaga nam przyjść do Jezusa, uwierzyć w Jezusa. Mówi nam o Bogu, który stał się nam bliski, bo Jezus to jest Bóg bliski, Bóg z nami. Emmanuel to jest tajemnica Bożego Narodzenia, tajemnica Bożego Wcielenia. Słowo stało się ciałem. Bóg stał się nam bliski, przeszedł z nami na ty. Zlikwidował jakąkolwiek barierę i skrócił maksymalnie dystans, który z winy człowieka oddzielił, oddzielał człowieka od Boga, od Stwórcy. W centrum Adwentu, w centrum naszej wiary, naszego życia, naszego powołania chrześcijańskiego jest Jezus. To nie jakaś teoria, to nie jakiś system moralny, to nie o jakieś, to nie o zasady, to nie o jakieś postawy liturgiczne chodzi przede wszystkim, ale chodzi o Jezusa. W naszym życiu, w naszej wierze najważniejszy jest Jezus. On chce być pierwszy. I dobre pytanie na czas rekolekcji adwentowych, czy Jezus naprawdę jest pierwszy w moim życiu? Jak się czuję z tym zdaniem, że Jezus ma być pierwszy? Adwent chce nam przypomnieć o pierwszeństwie Boga, że na początku wszystkiego ma być On, Bóg. Wśród różnych pilnych rzeczy, spraw, obowiązków, zajęć koniecznie warto, trzeba za-, koniecznie warto zadbać o to, co ważne. A tym, co ważne, jest pierwszeństwo Boga. Jest nasza relacja z Nim. Choć Jezus chce być pierwszy i o tym przypomina nam Ewangelia, o tym przypomina nam Adwent, to nigdy nie będzie nam czegoś na siłę narzucał.
Nie będzie zmuszał nas do tego, abyśmy Go przyjęli, abyśmy uznali Jego pierwszeństwo. Nawet jak powołuje swoich uczniów, a właśnie zaraz na początku Ewangelii, którą słyszeliśmy, Ewangelii Marka, już w pierwszym rozdziale powołuje pierwszych apostołów, Szymona, Andrzeja, Jana, Jakuba. Nawet wtedy, kiedy powołuje swoich uczniów, to zawsze pozostawia im wolność, przechodzi. Mogą go zauważyć, mogą go usłyszeć, choć zajęci swoimi sprawami, łowieniem ryb, naprawianiem sieci. Idzie dalej. Mogą pozwolić, aby poszedł dalej, mogą go zlekceważyć, albo mogą dołączyć do niego, mogą pójść za nim. I to jest logika Ewangelii. Zaproszenie Jezusa, wezwanie do wiary i nasza odpowiedź, nasza odpowiedzialność. Dzisiaj czytamy pierwsze wersety Ewangelii Marka. Możemy odwołać się do początku Ewangelii Świętego Jana, do prologu tej Ewangelii. Tam padają następujące słowa. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Na początku naszego życia jest Słowo. Istniejemy na tym świecie, ponieważ Bóg nas chciał, Bóg nas powołał, powiedział do nas, abyśmy byli. Uczynił nas, stworzył nas. To On jest naszym początkiem. Ale teraz dalej w naszym życiu, dlatego że jesteśmy wolni, bo taki dar otrzymaliśmy, to już od nas zależy, czy na to pozwolimy. Czy pozwolimy na to, aby Bóg był pierwszy. Początek to słowo, które wybrzmiewa na początku naszej Ewangelii, to także oznacza sens, fundament, jakąś ostateczną rację. Czy chcę, aby takim początkiem, takim sensem, taką podstawą mojego życia był Jezus? Czy pozwolę Mu kierować swoim życiem? Czy odstąpię Mu to pierwsze miejsce, które On może zająć i wziąć stery mojego życia we własne ręce? Czy też uporczywie, choć zapraszam Jezusa, ale będę nie pozwalał Mu kierować łodzią swojego życia, narzucając tempo, kierunek, tylko prosząc, żeby On zatwierdzał moje pomysły, moje działania. O Jezusie mówi nam w tej dzisiejszej Ewangelii Jan Chrzciciel. Jest prorokiem, który głosi słowo, który wskazał na Mesjasza. To on go jako pierwszy poznał, zidentyfikował.
Stał się drogowskazem. Bardzo podoba mi się taki przykład, który przedstawia Jana Chrzciciela jako drogowskaz. Znamy drogowskazy z naszych dróg. Żeby dotrzeć do celu, warto patrzeć na te drogowskazy. Czasami są może nawet bardziej precyzyjne i pomocne niż wskazania G P S-u. Drogowskazy wskazują nam drogę do jakiejś miejscowości. Jest napisane Racibórz, jest napisane Gliwice, albo Ząbkowice Śląskie, albo cokolwiek innego. I my wiemy, że kiedy pójdziemy drogą, na którą prowadzi nas, w którą, na którą wskazuje nam, nam ten drogowskaz, to dojdziemy do celu. Jan Chrzciciel jest takim drogowskazem, na którym jest napisane Jezus Chrystus. On wcale nie chce koncentrować swojej, naszej uwagi na nim. Bardzo ciekawy człowiek z tego Jana Chrzciciela. Nasz przyjaciel na czas Adwentu. Spełnia bardzo ważną misję. Ma odpowiedzialną rolę do wypełnienia. Ale przecież powtarza, potrzeba, aby On, Jezus, wzrastał, a ja żebym się umniejszał. Przykład pokory, przykład skoncentrowania się na tym, co najważniejsze, a nie kręcenia się wokół własnej osi, a nie zbytniego przejmowania się swoją rolą, swoim zadaniem. Adwentowe czuwanie oznacza nasze prawdziwe zaangażowanie, wysiłek. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Słyszeliśmy dzisiaj przywołane słowa proroka. Jakie drogi mojego życia są najbardziej zagmatwane? Jakie trzeba najbardziej, najszybciej, może od razu zacząć prostować? Dokąd, dokąd mnie mogą zaprowadzić moje niewyprostowane drogi? Idąc drogą, która nie prowadzi we właściwą stronę, tylko coraz bardziej oddalam się od Boga, ale nie tylko od Boga, także od innych, od siebie. To nie tylko droga, to nie tylko drogi, po których faktycznie chodzą, chodzimy, wymagają wyprostowania, ale może nawrócenia, wyprostowania potrzebują utarty schema, utarte schematy myślenia, do których bardzo jesteśmy przywiązani. Na razie nie widzimy jeszcze Jezusa. W tej Ewangelii jest tylko o Nim mowa. On się jeszcze nie pojawia. Ale On już za chwilę pojawi się i przyjmie od Jana chrzest w Jordanie. Zostanie umocniony słowem z nieba, słowem Ojca i uda się na pustynię. Taki jest początek działalności Jezusa. A potem rozpocznie swoje nauczanie od pierwszego zdania, które wypowie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Taki będzie początek publicznej działalności Jezusa. Warto także o tym początku, o tym wezwaniu do nawrócenia usłyszeć na początku Adwentu.
Ale jest w tej dzisiejszej Ewangelii bardzo ważne zdanie, o którym także chcemy pamiętać. Jan Chrzciciel głosi: idzie za mną mocniejszy ode mnie. To bardzo ważne przesłanie. Bo kiedy pomyślimy o tym wezwaniu do tego, aby Jezus był pierwszy, aby na Nim się oprzeć, zacząć na nowo, kiedy usłyszymy o, o tym, jak ważne jest słuchanie, najlepiej codzienne Słowa Bożego, i kiedy uświadamiamy sobie, jak wiele jest różnych zagmatwanych ścieżek, po których chodzimy, od, po których oddalamy się od Boga, to możemy wobec tego wszystkiego poczuć się słabi, bezsilni. I właśnie dlatego to słowo idzie za mną mocniejszy. Tak, to prawda. Jezus jest mocniejszy od naszych lęków, od naszych grzechów, od oporu przed zmianą, od niechęci yy, zgodzenia się na to, że trzeba się nawrócić. Mocniejszy od zniechęcenia, że trzeba zacząć po raz kolejny. Także mocniejszy od wszelkich schematów życiowych, do których się bardzo mocno przyzwyczaili, przyzwyczailiśmy. My możemy czuć się słabi i jesteśmy słabi, ale to nic nie szkodzi. Bóg o tym wie. Właśnie dlatego, że jesteśmy słabi, przychodzi do nas, aby nas umocnić swoją mocą. Do nas należy przyjąć tę łaskę, otworzyć się, poprosić o nią, prosić z pokorą. On jest mocniejszy. I tego w Adwencie i nie tylko w Adwencie chcemy się słuchać i dobrze o tym pamiętać. Zapraszam na kolejną odsłonę naszych rekolekcji. Będziemy dalej chcieli rozważać Słowo Boże i słuchać, do czego ono nas w tym roku, w tym Adwencie zaprasza.